Postanowiłem odbudować Borussię Dortmund i znowu stworzyć z tej drużyny zespół, który wygra Bundesligę i może o coś powalczymy w Lidze Mistrzów. Witam Was w pierwszym odcinku Career Borussia Dortmund. Ta seria będzie pojawiała się raz w tygodniu co niedzielę. No i w pierwszym sezonie stwierdziłem, że nie będę robił jakiejś wielkiej przebudowy. Dokupiłem kilku, moim zdaniem, młodych, utalentowanych piłkarzy, których możemy fajnie rozwinąć, najwyżej w przyszłości sprzedaż lub będą naszymi gwiazdami. Więc zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Jak się Wam podoba, możecie zostawić łapkę w górę, suba na kanale. No i tu na początku widzicie, jak wygląda skład, kogo dam na wypożyczenie, kogo dam na sprzedaż. Dam Reina na sprzedaż, bo raczej nie widzę w nim piłkarza, który będę chciał rozwijać. Zobaczymy, co będzie z Moukoko. No i Maximilian Beier to jest aktualnie mój ulubiony piłkarz tej drużyny, grając tą karierę, ale do tego jeszcze przejdziemy. Oczekiwania zarządu, no mają być sukcesy. Mamy wygrać puchar. No postaram się wygrać w tym sezonie Puchar Niemiec. Ligę Mistrzów zobaczymy, co się nam uda osiągnąć, ale półfinał. No i Bundesligi raczej nie wygramy. Ale kto wie, mamy dwa sezony na to według zarządu. Ja się postaram to zrobić już w pierwszym sezonie. No i na początku kupuję Jonasa Urbiga. To będzie nasz drugi bramkarz, młody, utalentowany golkiper z Köln. Stwierdziłem, że przyda się Kobelowi ktoś młodszy do rywalizacji. Może dostanie szansę właśnie w Pucharze Niemiec, jeśli będziemy grać z jakimś słabszym rywalem. No ale jeśli nie, no to zobaczymy. Zobaczymy, jak jego kariera się potoczy, ale chciałem mieć jakiegoś młodego bramkarza. Ogólnie to będą transfery młodych piłkarzy. Stwierdziłem, że nie chcę jakby zaburzać pierwszej drużyny. Najwyżej w drugim sezonie jakieś mocne nazwiska, transfery dokonam. Więc mamy swój pierwszy transfer, sześć milionów za Jonasa Urbiga. Drugim transferem jest Jo-, Jorrel Hato z Ajaxu, lewy obrońca, który może też grać na środku obrony, więc taki bardzo fajny piłkarz uniwersalny, utalentowany. Myślę, że w Borussii fajnie może się rozwijać. Najwyżej go w przyszłości sprzedamy za duże pieniądze. Też takie te transfery będą trochę przyszłościowe, trochę nie. Ogólnie chyba wszystkie będą. Kolejny transfer trochę nie jest oczywiście Kostoulas. Jest to siedemnastoletni napastnik z Grecji, z Olympiakosu. Stwierdziłem, że też chcę takie, jako, takie mało znane nazwisko wypromować i zobaczymy, co będzie. Podobno duży talent, więc wszystko się okaże. Ogólnie Olympiakos ostatnio wygrał Młodzieżową Ligę Mistrzów. Nie wiem, czy on tam grał, ale nie pamiętam. Oglądałem finał, ale nie pamiętam ogólnie. Kolejny transfer to Hugo Larsson z Eintrachtu Frankfurt, wzmocni nasz środek pola. E, tutaj najdroższy transfer, trochę wydaliśmy, ale według zarządu to jest świetna okazja, więc trzeba im zaufać. No i Larsson to też również bardzo, bardzo utalentowany piłkarz, więc zobaczymy, jak będzie się rozwijał w naszej Borussii. To chyba wszystko. A jeszcze Tom Bischof. Tom Bischof, z którego zrobimy S P O, więc i tak to wyglądają te moje transfery. Dużo młodzieży.
młodzieży do, ro-, do rozwijania, ale też takich piłkarzy, którzy mogą moim zdaniem grać już spokojnie w naszym składzie. Czas na pierwsze spotkanie w tego sezonu. Sorry, mam katar od rana, jak to będzie słychać. W pierwszym meczu z kim graliśmy? Z, N-, z, A, z Eintrachtem Frankfurt, więc od razu ciężki rywal, nie ma od początku łatwo, ale my jesteśmy Borussią, wygramy to spotkanie i tyle. Stwierdziłem, że sobie zobaczycie mój skład. Ogólnie będę grał taką formacją. Tak będzie wyglądać moja pierwsza jedenastka. Czasami pewnie będą jakieś rotacje, ale raczej nie będę zmieniał tej formacji. cztery dwa trzy jeden. Rozpoczynamy naszą przygodę z Borussii Dortmund. No i niestety rozpoczynamy, rozpoczynamy ją źle, bo nasi rywale strzelają pierwszą bramkę. Matanowicz w dziewiętnastej minucie pokonał bramkarza naszego. No i niestety przegrywamy jeden do zera. Nie rozpoczyna się najlepiej ten mecz, ale bardzo szybko udało nam się odrobić tą stratę. Brandt do Guirassy'ego, Julian Brandt do Bynoe-Gittensa. Naprawdę bardzo szybka akcja Borussii, naprawdę piękna akcja Borussii, wymiana kilku podań i chwilę odrabiamy straty. Nasz kapitan Brandt strzela gola na jeden do jednego. W kolejnej akcji Borussia Brandt z lewej strony, świetnie tutaj się zachował, podał do Guirassy'ego, tem do Beiera, Maximilian Beier, prawa noga, no i Beier strzela swoją pierwszą bramkę w tej serii. No w tym odcinku był niesamowity. Ale oczywiście nasi rywale nie, od, nie odpuszczają. Myślę, że w przyszłości taką karierę Eintrachtem Frankfurt, czemu by nie? Fajna drużyna. Tutaj mieliśmy bardzo du-, dużo szczęścia, że tutaj nie było gola. Małe zamieszanie, ale na szczęście piłka nie trafiła do siatki. Sabitzer zagrał do Kostaulasa. Grek uderzył, ale to uderzenie było no, zbyt proste na bramkarza. Nie mógł się dać pokonać. Kevin Trapp, Dina Mbimba. Tutaj mały dribbling, tracą piłkę, ale my głupio oddajemy piłkę. No i Dina miał znowu akcję, uderzył, ale na szczęście Kobel broni. No i w pierwszym meczu Frankfurt atakował, atakował, ale nie udało im się wyrównać. Kobel naprawdę bronił dobrze w tym spotkaniu i wygrywamy pierwszy mecz dwa do jednego. Ciężko było, ale lecimy do Bremy. Gramy sobie z Werderem, tutaj Tifo Miro Klose, druga kolejka Bundesligi. Rozpoczynamy od podania do Adeyemiego, Karim Adeyemi jest w środku, podał do Maximilian Beiera, a Beier wchodzi w pole karne, prawa noga i bez jakichś większych problemów pokonuje bramkarza rywali. Prowadzimy w jedenastym minucie jeden do zera. Świetna akcja naszych młodych piłkarzy. No Beierem mi się gra kapitalnie na tym skrzydle. Ogólnie on jest skrzydłowym z funkcją, tam, z rolą schodzący napastnik. No i widać, że ta rola mu służy, bo strzela gole na początku tego sezonu bardzo, no strzela po prostu. Tutaj Beier mógł strzelić kolejną bramkę. Tutaj oczywiście naciskałem uderzenie, ale lepiej, żeby gra, gra chciała przyjąć piłkę, niż mieliśmy uderzyć Adeyemi, tym razem znowu do Beiera. Fajnie się rozumieli e, ci piłkarze, ale niestety Max nie trafił. Końcówka pierwszej połowy, piłka do Beiera, Maximilian Beier tym razem strzela. No i Beier to chyba nasza nowa gwiazda. Chyba będzie pierwsza gwiazda tej serii moim zdaniem.
Nie, moim, no pierwsza gwiazda ogólnie tej serii, no. Ale w drugiej połowie Werder zaczął atakować, tutaj Bittencourt uderzył, na szczęście Kobel to obronił. Chwilę później Weiser jest faulowany, ale wstał od razu, pobiegł przez pół boiska, podał do Duxa i ten strzelił niestety gola na jeden do dwóch. Nie lubię, jak mnie męczy Katar, to jest jakaś masakra. Kostoulas miał bardzo dużo miejsca. Młody Grek wystrzelił swoją pierwszą bramkę w Bundeslidze. Niestety to wykończenie no nie było najwyższych lotów i nadal jest jeden do dwóch. W końcówce meczu Bynoe-Gittens zagrał do Beiera, Maximilian Beier zagrał do Bischofa, a Bischoff strzelił gola na trzy do jednego, debiutancki gol Thomasa Bischofa w naszym składzie. Akcja dwójki z Hoffenheim, bo właśnie Beier przeszedł z Hoffenheim, tak samo Bischoff. No i wygrywamy trzy do jednego. Mamy bardzo łatwy kalendarz na początku, oprócz tego Frankfurtu, bo po Werderze y, mamy Heidenheim. No jeśli Barcelona zgłasza się po Bynoe-Gittensa, to ja jestem zmuszony z nimi ponegocjować. No jednak taka okazja zdarza się rzadko. trzydzieści pięć milionów Barcelona zapłaci za Gittensa. Nie wiem, skąd oni wezmą na to pieniążki, ale to już nie mój problem, witamy. No niestety żegnamy Bynoe-Gittensa za trzydzieści pięć milionów, ale stwierdziłem, że jeśli przyjdzie Barcelona, Real Madryt, to go sprzedam. No i czas na mecz z Heidenheim, trzeci mecz ostatni ligowy, jeszcze zagramy w Lidze Mistrzów. No i na własnym stadionie mecz, który rozpoczął się naprawdę kapitalnie dla nas. Tutaj Guirassy zagrał sobie właśnie do Bynoe-Gittensa. Anglik pobiegł lewą stroną, tu trochę pokiwał, zagrał do Sabitzera, Sabitzer do Beiera, Beier do Mechy, Mecha do Couto, Couto do Beiera i Maximilian Beier z kolejną bramką w tym odcinku. No wykończenie ma niesamowite na razie. Zobaczymy, czy tak będzie grał cały sezon. Heidenheim był słabym rywalem, ten Guirassy strzela słupek, Beier do bicia nie trafia, ale był naspalony. Chwilę później Yan Couto naprawdę świetne, długie podanie do Bynoe-Gittensa. Anglik w ostatniej chwili zdążył za piłką, wszedł w pole karne, wycofał piłkę do Beiera, a Maximilian Beier strzela gola na dwa do zera. Druga bramka, e, nie, tak, druga, nie, druga bramka, druga bramka niemieckiego piłkarza. Tutaj Beier trochę poczekał, zagrał świetną piłkę górą do Guirassy'ego, a ten przyjął piłkę w polu karnym, uderzył i mamy trzy do zera. Kolejna akcja naszych, naszej drużyny, odbiór piłki Bischoff do Beiera. No i mamy pierwszy hat-trick w tej serii, pierwszy hat-trick Maximiliana Beiera. No, kapitalny mecz Maxa. Trzy gole, wygrywamy pewnie cztery do zera z Heidenheim i po trzech kolejkach mamy komplet punktów. No i czas na ostatnie spotkanie w tym odcinku. Ja powiem wam tak, że nie symuluję za bardzo spotkań do półki, na przykład nie przegram w lidze, więc poczekacie sobie na więcej spotkań.
Z Club Brugge na wyjeździe. No i powiem wam, że zaliczamy falstart w Champions League. Club Brugge było w tym meczu o wiele lepszą drużyną. Nam się grało fatalnie. Tutaj początek meczu, tam dwunasta minuta i tutaj głupi faul Schlotterbecka. No niestety mamy rzut karny dla naszych rywali. No ten mecz był fatalny w naszym wykonaniu. Jakbyśmy nagle przestali tak super grać jak w Bundeslidze. Nie wiem czemu. Taka spóźniona animacja Schlotterbecka się włączyła. Vanaken podszedł, no niestety pokonał Kobela i przegrywaliśmy jeden do zera. Chwilę później kolejna akcja, podanie do Tzolisa, Tzolis uderzył, ale Kobel tym razem dobrze broni. <clears throat> Ale tak wam mówię, no Club Brugge było w tym meczu o wiele lepszą drużyną. Skov Olsen do Nilssona, Nilsson, ależ petarda. No i niestety przegrywamy. Przegrywamy dwa do zera. Było nas stać na bramkę Adeyemiego. No i Adeyemi mógł w tym meczu być bohaterem. Strzelił go na dwa do jednego. No i miał tak naprawdę piłkę meczową. Pod koniec meczu Adeyemi przeprowadził indywidualną akcję. Piękna naprawdę akcja. No i w tym momencie naciskałem uderzenie, ale, ale gra stwierdziła, że nie zrobi tego. No i przez to, że gra stwierdziła, że nie uderzymy, przegraliśmy. Jesteśmy liderami, Bayern nie ma kompletu punktów. Może to być ten sezon, może w tym sezonie powinienem skupić się na Bundeslidze. No bo jeśli bym wygrał Bundesligę, to jeden z celów już mam, a Ligę Mistrzów wiecie, to na spokojnie. Jeśli Wam się podoba ta seria, możecie dać łapkę w górę, suba na kanale. Jeśli dotrwaliście tego momentu, napiszcie Beier w komentarzu. Na razie.